Dzień dobry wszystkim, nazywam się Oleksandr Yeroshkin i dzisiaj będziemy analizować kolejną grę, tym razem z rundy czwartej pomiędzy Wojtkiem a Pawłem, gdzie Paweł grając białymi wygrywa grę pod rezygnacją. Jest to gra z grupy D w sezonie 24 internetowej Lidze Go. Zatem przejdziemy do samej gry. Jak widzimy, no to początek był dosyć równy, a następnie stopniowo biały zdobył przewagę. I to najciekawsze, wydaje mi się, miejsce gry tak de facto jest pomiędzy 40 a 80, może setnym ruchem, gdzie potoczyła się ta największa walka o potencjalne punkty, które później po prostu biały był w stanie dokończyć i sfinalizować jako już finalną pozycję na grze. Także zobaczmy, co się wydarzyło na samym początku i spróbujmy przeanalizować tą część najbardziej, czy tam z większymi detalami. Także zacznijmy od początku. No i tutaj może w dzisiejszej chwili bardzo popularne otwarcie za czarnych. Oczywiście można wskoczyć do Sansanu, rozegrać jedno z josek, które jest tam możliwe, no i następnie można odskoczyć. Tutaj w tej pozycji zazwyczaj biały ma taki problem decyzyjności, czy być nieco, powiedzmy, bardziej pasywnym, czy jednak przyjąć tą poleczkę i zagrać aktywniejsze ruchy tu lub tutaj. I ten drugi R11 rzadko jest spotykany w grach. Może ostatnio dopiero wchodził w taki, powiedzmy, raczej jako ruch popularny, dostępny, dlatego że dosyć niedawno osobiście ja zauważyłem, że AI wskazuje w takich pozycjach na ten ruch, no i tutaj był wykorzystywany. Także zakładam, że Biały przygotował się do tej inwazji, do podobnych pozycji. Przestudiowaliśmy, jak można zainwadować, żeby było dobrze i zagraliśmy ten, powiedzmy, ruch domowo przygotowany. No i tutaj jest dwa wybory za czarnego. Można oczywiście zignorować, tam zagrać tutaj, lub może przycisnąć białego do trzeciej linii, może nawet do drugiej, zagrać po przeciwnej stronie, zabrać kolejne duże mojo, albo zacząć atakować białych. I to drugie wydaje mi się, że dosyć, dosyć naturalne, bo ciężko białemu będzie tutaj przeżyć. Zazwyczaj nawet wydłużenie to nie jest tam... Jest dobry pomysł, ale nie najłatwiejszy, tak? W tym przypadku możliwe, że nawet ja by za białych by zagrałbym tu, zagrałbym tu i może nawet tą wymianę na ten moment porzuciłbym, bo byłoby ciężko, nie wiadomo co tu będzie po przeciwnej stronie i nie wiemy tak de facto jak uciekać. Także możliwe ja by zagrałbym tak, a później by celowałbym w jakiś Q16, I już z mocą tego kamienia będzie nam nieco łatwiej rozwijać się. Także możliwe, że ja by poszedłem w tym kierunku. Ten oczywiście jest do grania, w porządku. Tutaj może nawet warto za czarnych po prostu zagrać tutaj, bo to jest taki punkt, czy tam ruch pytający. Jeżeli biały odpowie, to znaczy, że dalej możemy atakować z nieco mocniejszą skalą i powiedzmy zagrać, a tutaj celuję, może nawet da się zabrać bazę i zacząć po prostu gonić te kamienie, nawet po prostu takim podejściem. Także moim zdaniem tutaj można byłoby na różne sposoby zagrać. Oczywiście biały by prawdopodobnie nie ratował tego kamienia i może spodziewałbym się jakiegoś skoku, ale taką pozycję możemy zostawić i taką pozycję łatwiej atakować, tak? I moim zdaniem lepiej byłoby zagrać tu zamiast tego, bo tutaj jeszcze umożliwiamy białemu budownictwo ocznych kształtu. I stąd białym jest nieco łatwiej z tego wybrnąć i przeżyć, także lepiej tak. Wiem, że jako kształt wygląda bardzo powolnym, ale w tej chwili to by moim zdaniem mocniej by zadziałało. Po prostu nie dawaliśmy wyboru. A tutaj no, jest taka opcja, tak? Oczywiście już biały nie będzie odpowiadać tak, może odpowiedzieć tak i będzie nieco łatwiej białym przeżywać. Także jeżeli patrzeć na późniejsze, powiedzmy, rozgrywki, to tak de facto ja by wróciłbym później do tego kamienia nawet teraz, bo jeżeli zagramy coś takiego, a dalej będzie taka rozgrywka, to oczywiście możemy zagrać tutaj i spróbować przeżyć na miejscu. Tym bardziej, że mamy takie kluczowe punkty jak A i B otwarte dla nas i my możemy zagrać, ja bym powiedziałem, praktycznie w sentę. Także tutaj można by było popatrzeć w tym kierunku, że nie jest to aż takie łatwe nas tutaj zabić, tak? I jeżeli czarny by teraz bronił, bo musi obronić jakieś dziury, to oczywiście możemy zagrać nawet tak. I gdyby czarny poszedł tu, mamy wyskok, tak? Także tutaj zazwyczaj, ja bym powiedziałbym, w większości przypadków to kosumi jest błędne. I no po prostu jest łatwiejsze do zaatakowania przez czarnych i dajemy troszeczkę czarnym wybór. To znaczy jest dwa wybory. Możemy zagrać tak i spróbować przycisnąć białego, a możemy no, porzucić ten ruch na później, tam powiedzmy decydując, co będzie dalej. Ale z drugiej strony też jest taki ruch, który zniszcza potencjalne miejsce na oczy, tak jeszcze musimy jakoś odpowiadać. Stąd to kosumi jest dosyć ciężkim ruchem. Ja by zagrałbym za czarnych po prostu tak, nieco szybciej, bo to wydłużenie moim zdaniem nieco powolne. Ja by tu za białych by oczekiwałem, że prawdopodobnie będą szukać życia, albo na wyżej jakiś skok taki lub taki, ale próbujmy nieco szybciej rozwijać się, bo Ten ruch tak de facto powtarza ten sam błąd, tak? Możemy szybciej, a czemuś tego unikamy. A to jest dodatkowe punkty, które można byłoby wycisnąć z tej sytuacji. Tutaj tych dodatkowych punktów niestety nie mamy i szkoda, że nie udało się nam tam zabrać kolejne 3 punkty i może nieco szybszą rozgrywkę. No i tutaj mi ten ruch nieco zdziwił czarnego, bo wygląda na to, że ta grupa jeszcze wciąż jest do ataku i można pobawić się, powiedzmy, w kierowanie tej grupy, to znaczy w atak tej grupy, kierowanie w miejsce tam, gdzie my chcemy, a nie dać decyzję bielemu. I może warto by było nawet zagrać tutaj, po prostu zniszczyć wszystkie możliwe i potencjalne tam budownictwo dwóch oczu i zagrać tutaj. Możliwe, że zagrać tutaj też jest ok, żeby zobaczyć, jak biały zareaguje, bo tutaj ma dziurę i potencjalnie nie może zagrać tak, a łączyć się tak, to nam na rękę, to jedynka w takim razie jest super ruchem. Prawdopodobnie może warto było oczekiwać coś takiego, ale wciąż to jest gra dosyć ciężka. Ale jeżeli tych obu nie widzimy, to nawet taki ruch byłby całkiem, całkiem w porządku, bo zamykamy swoje dziury, tutaj już nas nikt nie odetnie, nie zabierze dużo terenu i wciąż atakujemy. Ja nie wierzę, że po tym ruchu biały teraz nagle zagra gdzieś tu, bo będzie wyglądać na to, że my za chwilę zaczynamy o wiele grubszy atak, możemy nawet zacząć z tego ruchu. I ja by nie powiedziałbym, że nam brakuje terenu. U nas bardzo dużo terenu z góry, ponad 30 punktów. Mamy ten teren tutaj, który też oscyluje w 30, mamy 60 punktów już, nie mamy słabych grup. Biały jeszcze wciąż tyle nie ma. Także ja by powiedziałbym, że nieco mamy przewagę, ja by oscylowałem gdzieś pomiędzy 5 a 10 punktów z tą przewagą. Patrząc, biorąc tam do uwagi, że to jest słaba grupa i po tym ruchu trzeba zdecydować, co robić z tym cięciem, tak? Jeżeli by biały odpowiedział, nie wiem, w taki sposób, to można albo zacząć po prostu jeszcze dobierać tam punkty, albo zagrać ten ruch i powoli, powoli budować, powiedzmy, taki atak z daleka, tak? Że tutaj mamy, już tutaj mamy, wystarczy nam gdzieś tutaj zdobyć kamienie i białym będzie ciężko uciec z tego wszystkiego. Także może w tym kierunku by poszedłem. Tak nieco odpuściliśmy. Może była decyzja podjęta, że nie wiemy, jak to atakować i zagrajmy w innym miejscu. No to w takim razie rozumiem, ten ruch jest w porządku. Dalej rozegraliśmy joseki, które jest typowe dla takiej rozgrywki, a następnie Tak de facto mamy trudną decyzję, bo biały zagrał dosyć ciekawy ruch, bo mamy tutaj cięcie, niwelują nam teren z góry i fajnie by było jakoś to bronić, ale też jeżeli będziemy bronić, no to będziemy pozwalać białemu na budownictwo bardzo dużych punktów po lewej stronie. I tutaj możliwe, że znowu ja by wróciłbym prawdopodobnie do tego ruchu, żeby spróbować wycisnąć jakieś dodatkowe kamienie tutaj na podstawie ataku tej grupy, bo inaczej, jeżeli po prostu tak zainwadujemy jak w grze, czy tam może tak, tam powiedzmy można dużo ruchów dobierać i dopasowywać, ale tak de facto brakuje nam jakiegoś tutaj ruchu, żeby było wsparcie, tak? Inaczej to nas będą atakować, a chciałbym tego uniknąć, jeżeli by grałbym czarnymi. Także tutaj dobra rozgrywka, ale wydaje mi się, potrzebuje niejakiej takiej szybkości, to znaczy może ten kamień już by zagrać tutaj, bo ten ruch ok, wzmacniamy, ale to w takim razie po co wzmacnialiśmy siebie i też białego, jeżeli gramy o skok o 2, jeżeli nie chcieliśmy o 3. Także ja tutaj by zagrałbym o 3, bo pozwala nam na to kształt. No, a w takim razie albo po prostu zagrałbym tu, a jeżeli tak chcemy o 2, to lepiej już skoczyć o 2, moim zdaniem. Nie pomagać białemu, bo tutaj można też jakieś tam dodatkowe kamienie wycisnąć i to może pomoże nam, powiedzmy, w późniejszym ataku. Tutaj trochę taki zachłanny ruch, bo ten ruch to jest Jose. W tym przypadku Jose jeszcze bardzo za wcześnie grać. Rozumiem, że to jest fajny ruch i jest dosyć grywalny, tak? Nie traci jakichś tam punktów, jest powiedzmy w dobrym, jeżeli patrzeć powiedzmy na bandu, to jest w dobrym miejscu, jest jeden z najlepszych ruchów. Ale jeżeli popatrzeć na całość, to tak dziwnie, że gramy tutaj, kiedy możemy jeszcze poatakować, zbudować tutaj teren i tak de facto bijemy się teraz nie o teren tu, a o to, że za niedługo pojawi się teren, obszar tak naprawdę białego i jest to też potencjalny obszar czarnego. Fajnie by było poatakować tą grupę, nawet jakimś, nie wiem, takim ruchem tutaj na pograniczu tych dwóch obszarów i zaistniać w tym centrum szybciej, czym nasz przeciwnik, tak? Także ja by tutaj patrzyłbym w tym kierunku, to znaczy uruchomiłbym atak prawdopodobnie tym ruchem, czy tym ruchem jakoś wzmocniłem, czy tam może tym. Widzę, że trafiłem też w AI. Także może ja by patrzyłbym w to, ale Raczej wszystkie moje decyzje, czy tam podejmowania decyzji, patrzyłbym, czy tam wybierałbym w tym kierunku. Na razie to jest Jose i to jest druga linia, a mamy tylko zaledwie do 50 ruchu na planszy, a my już idziemy w Jose. Także moim zdaniem nieco za szybko zagraliśmy. Rozumiem, że całkiem, całkiem to wygląda, ale czy biały tak naprawdę stracił? Ja by powiedziałbym, że nie. Ja by powiedziałbym, że to my zdobyliśmy, to znaczy wzmocniliśmy białego i zdobyliśmy trzy kamienie, które są słabe i które warto by było obronić, bo jak zaczniemy ich oddawać, ja by tak zagrałem, to taka wymiana byłaby dziwna. Po prostu wrzuciliśmy kamienie, oddaliśmy te kamienie i dostaliśmy to, co i tak mogliśmy dostać bez tej wymiany. I straciliśmy też jakieś tam małpy skoki, czy jakieś inne ruchy, które niwelują w ogóle moc tych kamieni, to znaczy tutaj nie ma terenu, żadnych oczu i mamy słabą grupę. I moim zdaniem ta cała rozgrywka była bardzo dobra dla białego. I lepiej byłoby tej, powiedzmy, tego rozegrania uniknąć na początku, a możliwe później wykorzystać w jakimś innym scenariuszu, bo to cięcie jest fajne. Tak de facto C5 jest fajne, tutaj można coś rzeczywiście wykombinować. Może pojawi się jakieś tam ruchy na, powiedzmy, w tym centrum, w tej okoliczności, w tej okolicy i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Bo tutaj tak de facto no, daliśmy te kamienie i mamy problem. Dalej próbowaliśmy wycisnąć już teren z tego wszystkiego, choć też taki dosyć niestandardowy sposób, bo może warto by było popatrzeć na szeroką skalę i zagrać jakoś tak. Ja by brałbym do uwagi, że znowu to jest słaba grupa i możemy zagrać. Jeżeli nam tutaj zaczną grać, to będzie dwie słabe grupy. I jeżeli zainwaduje biały tu, to musi biec w tą stronę, potniemy dwie słabe grupy, no i będzie problem bardzo duży, żeby przeżyć i jedną, i drugą. Także możliwe ja by zagrałbym na szeroką skalę, bo tutaj grając tak po prostu umożliwiamy teraz białemu zagrać rzeczywiście tak, a ja by na miejscu białego może nawet wzmocniłbym jakiś taki sposób, chociażby jeden ten ruch, tak, bo trzeba na niego jakoś tam odpowiedzieć za czarnych, a później może jakoś wycofać, trochę wzmocnić tą grupę na górze. Ale rzeczywiście to ten ruch umożliwia białemu po prostu zagranie kosumi i tak dosyć łatwo zdobycia pewnych punktów terenu, chociaż może to jest znowu za wcześnie. Moim zdaniem warto by było teraz po stronie białego popatrzeć, że czarny też ma słabość, tak? Tym bardziej, że ma podmycie tutaj całkowite terenu, nie da się tutaj zbudować dwóch oczu. I może warto by było zagrać za białych jakiś taki ruch? To byłoby nawet całkiem, całkiem, całkiem. Także tutaj moim zdaniem Jakoś nie trzymamy inicjatywy, gramy dobre ruchy, solidne, ale odpuszczamy te, które można zagrać w sentę i finalizujemy sytuację, kiedy nie wiemy tak naprawdę, czy chcemy może tak, może takie kamienie będziemy potrzebować w przyszłości, bo tutaj na przykład potniemy i będziemy próbować zabierać środek, bo zaatakowaliśmy te kamienie. Albo będą te kamienie biec i potrzebujemy, żeby dobiegli do naszych kamieni, tak? Albo może będziemy potrzebować takiej rozgrywki. Tak, ona jest nietypowa, ale możliwe, że coś na ten desen będziemy potrzebować. Tak, oddać to, ale spróbować zaatakować te kamienie. Tutaj ciężka decyzja, bardzo ciężka i ja by nie finalizowałbym to już, tak? Zostawiłbym to na później, bo no teraz jak widać po prostu moim zdaniem nieco czarny, biały po prostu nieco zaszala z tym cięciem. Ciężkie cięcie, ja by powiedziałbym bardzo ciężkie. Moim zdaniem nie zupełnie aż tak potrzebne, bo mamy co atakować. Możemy zagrać tutaj, możemy nawet zagrać tutaj, spróbować zbudować oczy. Najwyżej możemy zagrać tak tu i powiedzmy na jakieś oczy. Także nieco agresywny ruch i moim zdaniem ten agresywny ruch później nam przeszkadzał i tracił punkty, bo tak de facto okej, coś tam uzyskaliśmy za białych, ale można byłoby tu dosyć łatwo pomylić się. Nawet jeżeli popatrzeć od tej strony, że czarny mógł po prostu oddać te dwa kamienie, zagrać tak, my by zagraliśmy tak, ja by powiedziałbym, to jest dosyć fajna rozgrywka, jeżeli by jeszcze czarny wcelował w ten ruch. I nie wiem, czy te dwa kamienie kosztują aż tak dużo. To, że jest to takie dosyć ryzyko, które dlaczegoś czarny podejmuje i traci jeszcze więcej. I wydaje mi się, że tutaj ratować te kamienie nie trzeba. I w pewnym względzie może warto by było zagrać jakoś tak i spróbować znowu pocisnąć teren gdzieś tutaj naprzeciwko, bo jakoś za czarnych, przez to, że biały zagrał bardzo ostro, my dlaczego zaczęliśmy odpowiadać też ostro i tak de facto grać na rękę naszemu przeciwniku i tak naprawdę tracąc coraz, coraz więcej punktów, bo nawet tutaj wydłużenie po prostu traci punkty, tak? To jest bardzo zły ruch i wydaje mi się, nie policzyliśmy po prostu drabinki albo nawet nie zwróciliśmy na to uwagę niestety, tak? Ale późniejsza gra, to znaczy po tym wszystkim rozegraniu, to no niestety, ale sytuacja się rozsypała u czarnego. Także moim zdaniem Na taki agresywny ruch białego nie musimy nawet reagować, tak? Musimy zastanowić się, bo ja by na pewno zacząłbym od liczenia punktu, bo możliwe, że musimy nie odpowiedzieć, czy tam możemy nie odpowiedzieć i zagrać tutaj, tak? I po prostu uratować swoją grupę, to znaczy biały uratował swoją, my uratowaliśmy swoją i gramy dalej na, powiedzmy, przeciąganie tego terenu, kto zbuduje więcej. Mamy też J17, fajne ruchy, także może warto by było po prostu zastanowić się, czy musimy odpowiadać. Może warto nawet by było po prostu zamknąć tutaj teren, też jest ogromny teren i policzyć punkty. Biały nie ma aż tak dużo, my mamy potencjału na ogromny teren. Może warto by było zagrać tak, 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 tak i to, co mówiłem już przed chwilą. I po prostu odpuścić te dwa kamienie, tym bardziej, że ciężko już atakować tą grupę, kiedy biały zaczął już ją bronić, tak? Gdyby byliśmy o krok do, powiedzmy, przed i zagrać teraz tutaj, no to mamy szansę na duży atak, tak? Bo teraz biały nie ma takiej podwaliny tutaj zdobycia tych punktów. Bo po tym rozcięciu, ja by powiedziałbym, trochę czarny sam się wpakował w to wszystko. No niestety mamy ogromny problem i ten ruch, jakoś go nie zauważyłem podczas przygotowania, ale no okej, wydaje mi się, że nie możemy. Wydaje mi się, że możemy zagrać tutaj. Albo czegoś nie widzę. A, Boże, trzy kamienie zabrane. <laughs> Przepraszam. Jakoś upadły mi z głowy. No to rzeczywiście tak, nie możemy w drabinkę pójść. Także tutaj niestety, no po prostu nam sytuacja rozsypała. No okej, troszeczkę nie zwróciłem uwagi, że przed chwilą omawiałem te zabranie tych kamieni w drabinkę, a później skupiłem się na tej sytuacji i widzę, że <laughs> rozproszyła mnie ta sytuacja. No rzeczywiście, tak trzeba zagrać, to jest dobry ruch. I no dalej próby podjęcia jakiejś tam, powiedzmy, walki, no niestety jest ciężkie już za czarnych. Po prostu biały za dużo prowadzi. Rozsypał nam całą sytuację, zdobył ogromne punkty białej. No i niestety dalsze decyzje były bardzo ciężkie, tak? Już nie będę komentować, co my tutaj chcemy zrobić, bo to jest jedyna szansa. Próba rozcięcia, zbudowania czegokolwiek W tej sytuacji jest po prostu pozytywna oceniana. Próbujemy, działamy i no niestety nam nie wychodzi, bo przeciwnik jest za silny, żeby nie zobaczyć takich ruchów, ale próbujemy ile się da i tak naprawdę podejmujemy dosyć ciężkie decyzje i raczej złe, ale próbujemy znaleźć tą lukę, czy tam szansę, żeby zdobyć tą przewagę i wygrać tą grę. Także moim zdaniem wszystko zadecydowało, jak rozegraliśmy, w jaki sposób rozegraliśmy tak de facto tą inwazję białego tutaj. Mogliśmy wycisnąć za czarnych nieco więcej punktów i nawet taki skok by już nieco więcej nam by dawał przestrzeni do decyzji. Nie musieliśmy reagować na jakieś kamienie tutaj. To jest pierwsze. A drugie to jest to, że tak de facto ta inwazja może jest nieco za wcześnie. Może warto było pocisnąć to dalej. Tak samo i z tym ruchem, co tutaj mówiłem. Może warto byłoby dograć, żeby zobaczyć, gdzie te kamienie będą i już rozwijać tę sytuację tutaj po tych narożnikach, patrząc na to, co dostaliśmy po przeciwko. Bo mamy te senteruchy i akurat ich nie wykorzystaliśmy. No i tutaj można skoczyć nieco dalej, bo to jest ściśnięty teren, a tutaj zagraliśmy Jose ruch, który raczej nam pogorszył sytuację, czym polepszył. Także moim zdaniem trzeba było atakować, może nawet tak, może tak, jakoś atakować. Także zdobywać te sente ruchy, a nie grać tych honte, gote ruchu, bo no nie wyrabiamy po prostu z punktami. A za białych to ja bym powiedziałbym, że ten ruch moim zdaniem jeden z najgorszych. Tam Kosumi też, ale Kosumi jeszcze można zrozumieć. Ten jest jeden z najgorszych tylko i wyłącznie dlatego, że mamy dosyć dobrą sytuację. Warto było wzmocnić tą słabą grupę albo zaatakować grupę czarnego. Tak? Też przejąć inicjatywę, zdobyć ten sente ruchy i może nawet wzmocnić tym atakiem, wzmocnić tą grupę, a później oczywiście zagrać tutaj. Także patrzmy na całą grę, na całą planszę, a nie tylko na lokalne sytuacje. I wtedy gra się ulepszy. Także mam nadzieję, że odpowiedziałem na wszystkie takie nurtujące pytania, gdzie zagrać, dlaczego zagrać. Jeżeli nie, zapraszam do pisania pytań w komentarzach, z chęcią odpowiem, a jak zwykle na zakończenie zapraszam Was do oglądania kolejnych review.